Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale o historii. Dziś Państwu opowiem o przemilczanym temacie okupacji sowieckiej. Wszyscy wiemy, że rosyjskiej, sowieckiej, pamiętajcie, że to było Imperium Rosyjskie. Mówi się o białym i czerwonym caracie. Zbrodnie sowieckie to są zbrodnie popełniane w większości rosyjskimi rękami. Teraz, w ostatnich tygodniach, bardzo mało mówiło się o tym, że Rosja doprowadziła, Rosja Czerwona, Rosja Stalina, doprowadziła do wybuchu II wojny światowej. Nie byłoby tego wydarzenia, gdyby nie pakt Ribbentrop-Mołotow z 23 sierpnia 1939 roku. Ten pakt zawierał tajne porozumienia dotyczące podziału Polski, ale także krajów bałtyckich, Rumunii, Finlandii. Związek Sowiecki Józefa Stalina, rosyjskie Czerwone Imperium był jednym z twórców II wojny światowej i jednym z największych zbrodniarzy. Tylko do lutego 1940 roku miały miejsce trzy konferencje Gestapo i NKWD o tym, jak wspólnie mordować i eksterminować Polaków, polską inteligencję, jak walczyć z polskim ruchem oporów. Na mocy tego traktatu Sowieci dostali 52,1% polskiego terytorium, około 200 tysięcy kilometrów kwadratowych, zamieszkanych przez około 13,7 miliona obywateli polskich, z czego Polacy stanowili około 5 milionów. I to właśnie Polacy byli największym obiektem represji, znacznie dotkliwszych niż na terenach niemieckich często. A na przykład do tej pory kolaborantów sowieckich traktuje się dużo łagodniej niż kolaborantów niemieckich. Nie do pomyślenia jest, żebyśmy dziś sławili poetów, którzy by dziękowali za podbój Polski przez Niemcy, sławiących Adolfa Hitlera.
Do dziś zbrodnie rosyjskie, sowieckie, poza katyńską są praktycznie nieznane. Szanowni Państwo, polecam historię bez cenzury. To jest jeden z trzech naszych magazynów na stronie hognot.pl, na stronie capitalbook.com.pl, ale oczywiście w dobrych kioskach, w dobrych empikach, w dobrych salonikach prasowych. Podobnie historia Polski, tutaj gejowski romans króla Polski i temat bardzo podobny do tego, o którym teraz Państwu mówię, o zdradzie kresowych Polaków. Taką zdradą był pakt Sikorski-Majski. Pamiętajcie, że dogadując się oba państwa, niemieckie i rosyjskie, w 1939 roku postanowiły, że będą wspólnie eksterminować polską warstwę przywódczą, tak żeby Polska nigdy nie mogła się odrodzić jako państwo. Temu służył mord oficerów, urzędników, policjantów w Katyniu, ale tu akurat jest ciekawostka, mniej znane są, że Niemcy też przeprowadzili własny Katyń. O tym zrobię osobną audycję. Minimalne szacunki ofiar samych zbrodni wojennych we wrześniu 1939 roku to 2,5 tysiąca zamordowanych. Do rzezi Polaków, tak żołnierzy, jak i ludności cywilnej doszło w Rohatynie, Grodnie, Nowogródku, Sarnach, Tarnopolu, Wołkowysku, Oszmianie, Świłoczy, Mołodecznie i Kosowie Poleskim. W Sarnach Sowieci rozstrzelali kompanię około 280 żołnierzy batalionu Korpusu Ochrony Pogranicza, którzy się poddali. W Grodnie polskich jeńców przywiązywali Rosjanie do czołgów i okrutnie mordowali, ciągnąc po bruku. W Niemirówku oddział podchorążych, który się poddał, został obwiązany drutem i obrzucony granatami. W Mostach Wielkich Sowieci wymordowali nieuzbrojonych kadetów ze szkoły oficerów policji, uprzednio zgromadziwszy ich na placu apelowym i po odebraniu raportu od komendanta szkoły. Sowieci nie przestrzegali żadnego prawa wojennego, ani nie dotrzymywali żadnych umów. A to był dopiero początek. Za wojskiem bowiem nadciągała sowiecka bezpieka, słynne NKWD, Narodowy Komitet Spraw Wewnętrznych, poprzednik osławionego KGB, czyli Komitetu Państwowego Bezpieczeństwa.
Ich zbrodnie koncentrowały się już na elitach cywilnych. Na tle tych zbrodni fakt masowego okradania cywilów z dóbr, konfiskata bankowych oszczędności wygląda niewinnie. Zdarzały się też takie wypadki jak mordowanie przez czerwonoarmistów dozorców, bo uwaga, miał buty eleganckie i zegarek, co sugerowało czerwonoarmistom, że mamy do czynienia z polskim wyzyskiwaczem i burżujem. Zlikwidowano oczywiście ogromną liczbę kościołów katolickich, które zamieniono w magazyny, sale kinowe lub miejsce spotkań tzw. Ligi Bezbożników, organizacji, której celem było ateizowanie świeżo pozyskanych sowieckich obywateli. Kolejną represją sowieckiego okupanta były zaplanowane i przeprowadzone czystki etniczne, tak aby wschodnie tereny Polski nie stawały oporu. W pierwszej kolejności do wywózki wytypowano tych, których uznano za element najbardziej wrogi sowieckiej okupacji, czyli ziemiaństwo, właścicieli większych gospodarstw, duchowieństwo, nauczycieli. Pierwsza wywózka Polaków miała miejsce 10 lutego 1940 roku. Właśnie w tej wywózce wywieziono mojego dziadka, moją babcię i mojego ojca, przy czym dziadek był jako oficer rezerwy, był wywieziony osobno i umieszczony, później zamęczony w jednej z rosyjskich kopalni na Dalekim Wschodzie, de facto zamordowany, bo po prostu tego typu katorżnicza praca bez odpowiedniego wyżywienia, bez odpowiedniego ubioru po prostu była morderstwem na raty. No, dziadek nie trafił do Katynia, bo zaufał sowieckim władzom i odpowiedział na wezwanie, że mają się oficerowie rezerwy stawić. Maksymalne szacunki wywiezionych Polaków na wschód wynoszą 1 milion, minimalne 700 tysięcy. Wywożeni tracili oczywiście dorobek życia, bo nie mogli niczego ze sobą zabrać. Według najbardziej ostrożnych szacunków w tych transportach na wschód zmarło 10% wywożonych. Oprócz tego Na terenach okupowanych przez Sowietów aresztowano około 110 tysięcy osób, można powiedzieć, że na pniu. Z tej grupy tylko na wiosną 1940 roku po prostu zamordowano 8 tysięcy ludzi. To jest właśnie ta Rosja, wiecie Państwo, to jest ta Rosja, którą teraz Władimir Putin próbuje wskrzesić, łącznie z kultem Stalina. Kolejne 10 tysięcy zgładzono w czerwcu 22 i w kolejnych dniach po niemieckim ataku. Polaków wcielono też do Armii Czerwonej i wysłano już w październiku z Finlandią na wojnę z Finlandią, którą Sowieci zaatakowali. Polacy byli tam traktowani jako mięso armatnie. Niemcy robią z nas bohaterów, a Sowieci gówno. Ocenił Józef Mackiewicz, jeden z najwybitniejszych polskich pisarzy XX wieku. Doskonale to pokazała okupacja wschodniej Polski. Po prostu Hitler nie był zainteresowany, elity III Rzeszy, pozyskiwaniem polskich kolaborantów wśród elit, znaczy w tym sensie, w takim sensie, że nie interesowało Niemców, aby Polacy tworzyli jakieś utwory sławiące III Rzeszę. Pisarz i poeta Bogdan Urbankowski, autor kultowej książki Czerwona Msza, czyli Uśmiech Stalina, wyklęty zresztą w latach 90. za napisanie tej książki, nazywał to, co się działo na wschodzie, Piemontem sowietyzacji Polski. Próbą generalną przed tym, co wydarzyło się po 1944 roku, kiedy wojska sowieckie jeszcze raz nadeszły. Tadeusz Boy-Żeleński, Adam Ważyk, Aleksander Wat, Stanisław Jerzy Lec, Leopold Tyrmand, Leopold Lewin to tylko najbardziej znani, którzy zdecydowali się na otwartą kolaborację z sowiecką władzą. Co ciekawe, w tym czasie Władysław Broniewski, który bywał więziony za komunistyczne przekonania, ale był też bohaterem wojny polsko-sowieckiej, legionistą. On trafił do więzienia. Do więzienia trafili również Gustaw Herling-Grudziński, pisarz Wacław Grubiński, Beata Obertyńska czy Teodor Parnicki.
Z tego całego towarzystwa kolaborantów publicznie potwierdził ten fakt po latach tylko Tyrmand. Chodziło o pisanie felietonów do polskiej komsomolskiej Prawdy i bycia redaktorem naczelnym Prawdy Pionierskiej. Tyrmand nie był jednak wówczas żadnym autorytetem. Jego kolaboracja nie miała takiego wydźwięku, co decyzja Boya Żeleńskiego, który pisał teksty do sowieckiej gadzinówki Czerwonego Sztandaru i podpisał się także pod entuzjastycznym listem witającym przyłączenie zachodniej, tak zwanej zachodniej Ukrainy do Ukrainy Radzieckiej. Zgodził się też przyjąć katedrę filozofii literatury, historii literatury francuskiej na sowietyzowanym uniwersytecie. Boy tłumaczył się, że musiał przecież z czegoś żyć. Takie tłumaczenie się z kolaboracji z Niemcami nikogo nie obchodziło. Dodatkową czynnością obciążającą to było to, że Boy-Żeleński miał dyplom lekarza, czyli miał alternatywny zawód. Sowiecka okupacja miała tą specyfikę, którą właśnie ocenił cytowany przeze mnie wcześniej Mackiewicz. Zmuszała ofiary do tego, aby cieszyły się z tego, że je podbito i upokarzano. Organizowano publiczne pokazy, na których wymagano, aby z aplauzem i radością dziękować za wyzwolenie spod polskiej okupacji, za likwidację szlacheckiego wyzysku, za przegnanie polskich panów. To rytualne niszczenie charakterów miało później bardzo negatywne skutki. Liczba znanych osób, która wówczas złamała się i poszła na współpracę z Sowietami, była solidną bazą do późniejszego budowania PRL-u. To właśnie brak faktycznej dekomunizacji i tego, co się stało, sprawił, że dziś w polskich podręcznikach nie wypada pisać o okupantach rosyjskich, sowieckich, tak jak o niemieckich. Chociaż byli tak samo morderczy, a czasem nawet bardziej niż Niemcy. Byli też bardziej skuteczni. Wschodnia Polska była, to jak wspominałem, tyglem wielonarodowym. Oprócz Polaków mieszkali tam Ukraińcy, Białorusini i Żydzi. Rosjanie, Sowieci, napuszczając wszystkich na siebie, doskonale kontrolowali, co tam się dzieje. Płynna kwestia zbrodni, ludobójstwa na Polakach na Wołyniu nosi znamiona inspiracji też sowieckiej. Pamiętajcie, że do dziś Władimir Putin, który twierdzi, że walczy z faszyzmem i banderyzmem, jednocześnie dzięki pracy swoich służb tenże banderyzm, nacjonalizm wspiera na Ukrainie. To jest takie perpetuum mobile, które ma utrzymywać Polaków i Ukraińców we wrogości do siebie.
Skuteczna konspiracja na terenach okupacji sowieckiej była praktycznie niemożliwa. Konspiratorzy byli bowiem wytypowani i unieszkodliwiani, zanim w ogóle do jakichkolwiek działań przystąpiono. Ulgowa taryfa dla zdrajców wynika z dyskomfortu. W Polsce przecież jednym z najwybitniejszych poetów, i to naprawdę, muszę to powiedzieć z takim nawet pewnym bólem, bo bardzo cenię twórczość Wisławy Szymborskiej, no jednak jest to poetka, która nigdy nie, twórca, który nigdy nie zrobił rachunku sumienia z faktu, że czciła i honorowała dwóch największych zbrodniarzy w historii świata, Lenina i Stalina. Czy możemy sobie wyobrazić, że Nagrodę Nobla dostałby nawet nawrócony piewca osiągnięć Adolfa Hitlera? Jeżeli chcemy zmienić postrzeganie, musimy doprowadzić do tego, żeby prawda o sowieckiej okupacji, rosyjskiej okupacji dotarła, przebiła się do miast, do mas. Na przykład Norman Davies w swoim Bożym Igrzysku szacuje, że w sumie liczba ofiar z tych deportowanych do miliona ludzi mogła wynieść połowę w sumie, nie tylko, bo 10% w transporcie, a reszta na miejscu, właśnie tak jak mój dziadek. Natomiast to jest liczba zbrodni po prostu rosyjskich, sowieckich. Ona jest naprawdę ogromna, także ich charakter jest po prostu taki. Do tej pory no, ofiary niemieckie zostały w jakiś sposób uhonorowane. Ofiary zbrodni sowieckich, rosyjskich poza Katyniem praktycznie pozostają nieznane. Szanowni Państwo, na koniec przypominam o stronie hognot.pl. Na tej stronie możecie znaleźć książki, na przykład Mistrzów Kłamstwa, fantastyczne historie szpiegowskie Marcina Tyca. Naprawdę warto. To jest Bardzo dobra rozrywka, solidna dawka wiedzy. Również przypominam Państwu, to jest co prawda niby powieść fikcyjna, Piotr Wroński, Morderstwo kontrolowane, lata 80., ale jest to powieść wzorowana na historii Jerzego Popiełuszki. Tu macie Państwo po prostu taką historię wplecioną, podaną w atrakcyjnej formule, jak naprawdę wyglądały relacje polsko-sowieckie, polsko-rosyjskie w latach 80. i czym to się skończyło. Bardzo aktualna lektura, bardzo polecam. A Państwu mówię do zobaczenia. Bardzo bym Was poprosił, żebyście subskrybowali ten kanał i go udostępniali jak najszerzej. Szczególnie ten materiał o zbrodniach rosyjskich powinien się przebić jak najszerzej. Do zobaczenia.